Pytanie, którędy kabel pociągnąć z dachu na poddasze, ponieważ deweloper przeważnie zostawia coś takiego na poddaszu. Tu mamy no, co najmniej trzy możliwości. Pierwsza możliwość to wentylacja. Na górze wchodzimy otworem wentylacyjnym, o ile w kominie jest, bo czasami komin jest tylko dymny, to znaczy kominek, kominek jest do niego podłączony. Tu mamy wentylację, możemy zrobić. Wychodzimy w najniższym punkcie, wyjeżdżamy okablowaniem zewnętrznym do środka i pianujemy dziurę, czy też tynkujemy w zależności od tego, co klient sobie oczekuje. Druga możliwość to jest specjalna dachówka, którą się, która powinna być zrobiona przez firmę dekarską, bo jako tutaj instalator nie podejmuje się takich rzeczy. To jest druga możliwość, dosyć droga. Natomiast trzecia możliwość, w tym przypadku akurat, jeżeli nie mamy zabudowanego sufitu na części nieużytkowej poddasza, możemy, wykorzystując to, że tu jest membrana, możemy ściągnąć dwie dachówki, wsunąć kabel do środka, podwinąć go i wyjść, wyjść do środka na poddasze kablem. Wtedy mamy gwarancję, że woda nie będzie nam podciekać, ponieważ membrana ma zawsze zakładkę. Nie pamiętam ile centymetrów, ale kilkanaście centymetrów jest zakładki, o ile jest porządnie membrana zrobiona. Klient wybrał dzisiaj akurat opcję numer trzy, czyli będziemy przepychać kabel przez membranę. Jeszcze kabel nie jest uczepiony, ale akurat zsuwamy jedną dachówkę do góry. Tu mamy mem- membranę. Akurat te, ten falc, tu już mamy praktycznie środek. Membrana ma zakładkę i tutaj musi być pętla. Jedna pętla i druga pętla. Jeżeli woda będzie lecieć, jeżeli woda dostanie się pod dach, pod ten dach, to zawsze po kablu spłynie. Nie wpłynie nam z powrotem do... Woda nie spłynie po kablu do środka, do, na poddasze. Dachówka zsunięta. Tu ten kabel trzeba będzie jeszcze umocować. I to wszystko. Kable już są przełożone z dachu na poddasze. Powiedzmy w miarę jakoś to ułożone jest przy kominie. To jest poddasze nieużytkowe, tu nigdy w przyszłości niczego nie będzie. Jeżeli będzie, zawsze jest możliwość schowania tych kabli, zabudowania. Dewelopera pęki białych kabli żeśmy uporządkowali. Prawdopodobnie deweloper sobie chciał, żeby te białe kable poszły na dach. Oczywiście białym kablem mówimy głośno i stanowczo nie. Biały kabel to jest kabel wewnętrzny i biały kabel ma być w środku w domu. Na zewnątrz stosujemy kable czarne, albo suchy czarny kabel, albo kabel żelowany. Tu akurat zastosowaliśmy kabel suchy żelowany, kabel suchy Telewesza, sto trzynaście typowa, to już jest kabel klasy A. I taki kabel co najmniej powinien być w instalacji zastosowany. Wtedy mamy pewność, że ten kabelek nam wytrzyma długo, długo, długo. My, jeżeli mamy zrobić coś porządnie, to musi być kabel czarny założony. Nie ma zmiłuj. Jeżeli klient chce biały, wycofuje się z montażu. Taką już strategię przyjąłem od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Także tylko i wyłącznie czarnuch na dach.